Nie wiem, czy pamiętacie swoje pierwsze zauroczenie, zakochanie. Jeszcze byliście pewnie młodzi, mieliście pewne ideały, pewne wyobrażenia na temat miłości i z pewnością myśleliście, że to jest swoisty pewnik, że ludzie w życiu znajdują miłość, zakładają rodzinę. Człowiek wtedy tak bardzo dużo nie kalkulował, nie myślał. Pamiętam, jak ja, jako mała dziewczynka, jeszcze w przedszkolu w ostatniej grupie podeszłam do kolegi, który mi się podobał i powiedziałam, że, że bardzo go lubię i że chciałabym z nim chodzić. I od następnego dnia byliśmy już parą. Przy wszystkich ludziach, przy wszystkich innych dzieciakach. Chodziliśmy za ręce. Wiedzieli o tym od razu nasi rodzice i pani nauczycielka. Wszystko wtedy jeszcze wydawało się takie proste. I później, wraz z upływem lat, wraz z kolejnymi relacjami, które nie wychodziły, wraz z kolejnymi odrzuceniami, ta swoista wizja tego ideału, ideału miłości, była weryfikowana przez rzeczywistość. I z każdym kolejnym zawodem miłosnym człowiek coraz bardziej zaczynał wątpić i coraz bardziej zaczynał żyć w strachu. I wcale już nie jest to tak często dla nas oczywiste, że na sto procent znajdziemy miłość. Wręcz wydaje się to swoistym dobrem luksusowym. Jest wiele osób samotnych, jest wiele nieudanych par, nieudanych związków, małżeństw, które się rozpadają. I jak patrzymy wstecz, mając właśnie taką historię, to ogarnia nas zwątpienie, czy miłość w ogóle istnieje i czy nas spotka. Ogarnia nas strach przed otworzeniem się ponownym, przed zaufaniem, bo tyle razy w życiu słyszeliśmy słowa, które były kłamstwem, które z dnia na dzień nie miały już znaczenia. Tyle razy nasze zaufanie zostało w jakiś sposób nadwyrężone. Wierność była złamana. Tyle razy z dnia na dzień człowiek, który był taki bliski, któremu chcieliśmy dać tak wiele, z którym chcieliśmy wszystko dzielić, stawał się obcy. I zaczyna człowiek wtedy kalkulować i zastanawiać się, analizować to, do kogo pasuje, kogo wybrać, żeby tym razem to zadziałało. I jaki ja powinienem być, żeby ta osoba mnie zechciała, nie odrzuciła, nie zostawiła.
I nawet jeżeli już kogoś wybierzemy, zdecydujemy się próbować, to jesteśmy bardzo asekuracyjni. Jest już inaczej. Zastanawiamy się, co możemy powiedzieć, pokazać, mimo że czasami już coś czujemy, już kogoś lubimy. Zastanawiamy się, kiedy możemy przedstawić swoich znajomych, kiedy możemy o czymś powiedzieć, o jakiejś na przykład naszej historii, o jakiejś prawdzie o nas. Boimy się. I nie wiem, czy też tak mieliście taki moment. Ja miałam taki moment w swoim życiu kilka lat temu, kiedy gdy pierwszy raz właśnie po takiej dłuższej przerwie zdecydowałam się otworzyć swoje serducho i spróbować, bo serducho drgnęło, że zaczęłam się bać. I mimo, że przez tych kilka lat wcześniej naprawdę bardzo dużo zainwestowałam w siebie i poukładałam sobie bardzo wiele tematów i zbudowałam solidne fundamenty swojego życia i w jakiś sposób wróciłam do tego, kim jestem i te moje życie, jeżeli chodzi o krąg znajomych, o życie zawodowe, zbudowałam naprawdę na fundamentach tego, kim jestem, moich wartości. I byłam zadowolona z samej siebie i miałam mocne poczucie własnej wartości. To mimo to, ponieważ zaczęło mi zależeć, ponieważ nie chciałam już być sama, to przez te wcześniejsze poranienia, doświadczenia negatywne, jak ja to często mówię, demony przeszłości, zaczęłam się bać. I tak bardzo chciałam wrócić do takiej starej Asi, która była taka pełna nadziei, wiary, była taka entuzjastyczna i się nie bała. Miała łatwość wchodzenia w relacje. I teraz z perspektywy czasu cały czas w dużej mierze pod tym się podpisuję, że aby zbudować związek, wartościowy związek, solidny związek, musimy oczywiście wyciągnąć lekcje, mądrość i siłę nawet z tych negatywnych doświadczeń. To są właśnie te takie nasze lekcje miłości. Ale jednocześnie, jako już dojrzali ludzie, biorąc tą całą mądrość, musimy też wrócić do tego fundamentu, do tej ufności, do tej radości, do tej szczerości, do tej właśnie natury dziecka, które nie kieruje się logiką, a kieruje się sercem, patrzy na drugiego człowieka sercem. Musimy wrócić do tej natury dziecka, które jest pełne marzeń, pełne wiary co do tego, że wszystko jest możliwe i że możliwym jest znaleźć osobę, tą jedną, jedyną na całym świecie, wybrać ją i iść razem do końca przez całe życie. I dzisiaj chciałabym właśnie Was do tego zachęcić, Do stawania się w miłości coraz bardziej jak dziecko. Dobrze wiem, że boicie się, że znowu nie wyjdzie. I spójrzcie na dzieci. Gdyby dzieci bały się, że znowu nie wyjdzie, to byśmy nigdy nie nauczyli się chodzić, bo dzieci naprawdę podejmują bardzo wiele prób i się wywracają i próbują nie jeden, nie dwa i nie trzy dni. Tylko to jest żmudna praca. I jest tam wiele upadków i trochę płaczu nawet. A jednak gdzieś te dzieci są nieustępliwe. I jak myślę sobie o miłości, to myślę, że jest właśnie dokładnie tak samo. Tylko my bardzo łatwo się poddajemy i rozliczamy siebie z wszystkich nieudanych prób. Kolejna rzecz, o którą chcę Was prosić, to żebyście nie bali się być sobą. I często tak bywa po jakichś nieudanych relacjach, że niesiemy ze sobą takie przekonanie, że coś jest z nami nie tak, że może pewne nasze cechy są trudne, bo byliśmy za nie krytykowani, w jakiś sposób druga strona chciała nas zmienić. No ale prawda jest taka, że tamte relacje nie wyszły. Mówiły nam to osoby, które nie były dla nas, to nie były nasze bratnie dusze. Wasza bratnia dusza musi was zobaczyć właśnie takimi, jakimi jesteście, żeby was rozpoznać, żeby rozpoznać swoją bratnią duszę. Więc nawet te rzeczy, które dla innych były niezrozumiałe, dziwaczne, właśnie może właśnie takie trudne do zrozumienia, gdzieś wierzę, że to będą takie smaczki najlepsze właśnie dla waszej bratniej duszy. I że ta osoba właśnie w tych smaczkach, w tych dziwactwach waszych zobaczy waszą wyjątkowość. Więc nie bójcie się być autentycznymi. Tak jak dzieci. Dzieci są genialne w byciu sobą. One nie do końca potrafią kłamać. One się uczą kłamać. Tak, one się uczą właśnie przez, przez to, jak funkcjonuje świat, przez obserwowanie tego, jak funkcjonuje świat. Uczą się pewnego rodzaju czasami manipulacji i tak dalej, i tak dalej. Ale z natury dziecko jest bardzo ufne, bardzo szczere. Jak coś chce, to to mówi. Jak czegoś nie chce, to mówi nie chcę, nie chcę. Tak nie potrafi udawać. Gdzieś wierzę, że właśnie taka ufność, właśnie taka odwaga w pokazywaniu, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, co myślimy, co czujemy, czego pragniemy, czego potrzebujemy, jest bardzo potrzebna, żeby zbudować w relacji prawdziwą bliskość. Nie bójcie się również patrzeć sercem. Czasami tak jest, że w efekcie jakichś odrzuceń zaczynamy kalkulować. To z nami nie działało, tamto z nami nie działało, taka osoba to nas nie zrozumie i tak dalej, i tak dalej. A spójrzcie na dzieci. Mój Henio kochany, to jest mój chrześniak. On mnie tak zachwyca. Wchodzę z nim do sklepu z zabawkami i ja mu pokazuję, tak? Kochana chrzestna, najlepsza chrzestna na świecie, ciotka, która rzadko widzi swojego chrześniaka, bo on daleko w Anglii siedzi, więc chcę mu to wynagrodzić i chcę mu największe zabawki kupować. Tak pokazuję, może to, może tamto, ciocia ci wszystko kupi.
A on czasami mnie zachwyca. Chodzi, chodzi, wybiera takiego, wiecie, kilkucentymetrowego dinozaura i mówi, tego chcę. Ja mówię, tego? Na pewno tego? Tak, to ten. Ja mu pokazuję jakoś, jakieś gigantyczne gry, zabawki, jakieś ruchome te dinozaury, które tam robią to, tamto, siamto, owamto. Nie, tego. Nieważna jest cena, nieważna jest wielkość. Tam nie ma jakiejś wielkiej logiki. To ten, tego wybieram. Tego chcę, tego lubię. I gdzieś czasami musimy się właśnie nauczyć patrzeć sercem również w tych relacjach damsko-męskich. I ja wiem, że są pewne oczywiście takie wnioski, które wysnuwamy z poprzednich relacji, ale niech nigdy nie staje się to dla Was takim twardym y, jakimś zbiorem zasad, że takiej osobie to nie daje szansy. Gdzieś uczmy naprawdę patrzeć się na te rzeczy, które są najważniejsze. Przede wszystkim na fundament, na serce drugiego człowieka, na to, czy mamy wspólne wartości, wspólne cele, wspólne pragnienia serca, czy się rozumiemy w tym, jak patrzymy na świat, na ludzi, na życie, na drugiego człowieka. Gdzieś to jest najważniejsze. I czasami właśnie ta wspólnota w tych obszarach potrafi naprawdę zjednoczyć ludzi, którzy tak w tabelce teoretycznie rzecz biorąc może się wydawać, że do siebie nie pasują, ale pasują do siebie w tych miejscach, w których, w których najbardziej się to liczy w miłości, czyli na poziomie serca. Chcę Was też zachęcić do tego, żebyście nie bali się pokazywać swojej historii. Gdzieś czasami zaczynamy się jej wstydzić, że tyle i tyle jesteśmy sami, tyle i tyle związków nam nie wyszło, tyle razy ktoś nas zostawił. I oczywiście nie mówimy tego na dzień dobry zupełnie obcym osobom. Zawsze warto, żeby wpierw właśnie patrzeć na to, kim jest drugi człowiek i czy jest godny naszego zaufania i żeby również pokazać to, kim my obecnie jesteśmy. I nie chodzi o to, żeby kłamać, tylko właśnie, żeby zacząć od tego, co najważniejsze, czyli tego miejsca, w którym jesteśmy obecnie. A historia bardzo często jest tym, co nas do tego miejsca doprowadziło, co nas ukształtowało. Ale pamiętajcie, że wasza historia was zbudowała, a nie złamała. Wy jesteście w tym miejscu takimi ludźmi, jakimi jesteście, z tym sercem, które macie, właśnie dlatego, że ta historia czasami trudna, czasami ciężka się wam przytrafiła. I pamiętam, jak kiedyś powiedział mi to właśnie jeden ksiądz, gdy opowiadałam mu o mojej takiej trudnej właśnie historii sercowej, historii związkowej, gdy powiedział, żebym nigdy tej Asi się starej nie wstydziła.
Nawet tej Asi właśnie, która przez siedem lat była poza kościołem, która relacje budowała w inny sposób niż obecnie. Powiedział on mi taką piękną rzecz, że zmartwychwstały Chrystus miał nowe ciało, ale cały czas miał rany. I gdyby nie te rany, to Tomasz nie rozpoznałby w nim zmartwychwstałego Jezusa. I że gdzieś wielkość zmartwychwstania, wielkość zwycięstwa miłości nad śmiercią właśnie znajduje swoją taką manifestację w tych ranach. I to jest właśnie piękne w tym wszystkim, że tych ran myślę, że nie musimy się wstydzić. Myślę, że drugi człowiek, nasza bratnia dusza, to jest osoba, która zaakceptuje nas z tymi ranami, z tą historią i wręcz zobaczy naszą wielkość w tej historii, bo będzie również widziała tego pięknego, wrażliwego, mądrego człowieka, którym jesteście obecnie. I to właśnie wręcz zwiększy ta, to, to, to połączenie, to zderzenie tego, co jest obecnie z tą trudną drogą, wręcz zwiększy może taką wielkość was, waszego serca, waszej siły w oczach tej drugiej osoby. I też umówmy się, że dopiero kiedy pokażemy te kruche części nas, tą historię naszą, to możemy zacząć czuć się w tej relacji bezpiecznie, kiedy również ta część nas, ta może ciemniejsza strona naszej historii, będzie przyjęta i zaakceptowana. I powiem Wam, że to jest właśnie bardzo ważne narzędzie walki z tym lękiem, stawienie mu czoła. Jeżeli boimy się pokazać, jacy jesteśmy naprawdę, jeżeli boimy się pokazać naszą historię, to stopniowe opowiadanie o tym będzie też sprawiało, że będziecie coraz bardziej czuli się bezpiecznie. Okej, ten człowiek dowiedział się tego i tego o mnie, a i tak mnie lubi, i tak mnie przyjął, i tak mnie zaakceptował. Chcę Was też prosić, abyście nie bali się mówić o swoich marzeniach i pragnieniach. I wiem dobrze, jak to było, że czasami jak opowiadałam ludziom, że chciałabym kiedyś mieć dom i dzieci, i psy, i to, i tamto, to pytali się o mojego chłopaka, ja mówiłam, że nie mam. I niektórzy wybuchali śmiechem. I to w jakiś sposób nauczyło mnie też, że prawda, o pewnych takich marzeniach, najgłębszych pragnieniach mojego serca może nie powinnam mówić. I również w tych relacjach, prawda? Czasami tak wygląda ten świat, właśnie gdzie wiele osób jest poranionych, że takie chore troszeczkę. Boimy się przyznawać co do tego, że pragniemy miłości, pragniemy wartościowych relacji. I pros- proszę Was o to, żebyście nie zaczynali tak robić, że gdzieś człowiek, który pragnie wartościowej relacji, pragnie małżeństwa, to jest człowiek, który właśnie tego też chce usłyszeć z Waszych ust, z ust osoby, której szuka.
I można się nie rozpoznać na tym rynku randkowania, jak ja to mówię, jeżeli będziecie to chować. Pamiętajcie, że tak, to, to w ogóle wymaga odwagi, wymaga mocnej motywacji, mocnego optymizmu i takiej głowy pełnej marzeń i idealizmu, żeby podjąć się właśnie takiego wyzwania, jakim jest budowanie związku na całe życie. No trzeba dwóch szaleńców, przecież to jest super trudne, tyle w życiu się wydarzy, tyle będzie kryzysów, tyle będzie trudnych momentów związanych z rodzicielstwem, z jakimiś chorobami, z jakimiś różnymi wyzwaniami zawodowymi, pieniężnymi, finansowymi. No, będziemy się zmieniać jako ludzie. Skąd mamy gwarant? No nie mamy gwarantu. Ale czyż to właśnie nie jest tak, że potrzebna jest dwójka ludzi, która w jakiś sposób i tak poprzeczkę stawia sobie wysoko i myśli, że okej, to jest trudne, ale jest możliwe. I takich dwóch szaleńców musi się na to zdecydować i podjąć się tego wyzwania. I myślę, że ta wiara jest bardzo nam potrzebna, żeby, żeby właśnie te standardy stawiać sobie wysoko. I zwróćmy uwagę też na dzieci, tutaj nawiążę znowu do nich, że dzieci, one naprawdę myślą, że wszystko jest możliwe. A kim będziesz w przyszłości? Kosmonautą i chcę lecieć na księżyc, albo w ogóle będę superbohaterem jakimś. I myślę, że to takiej właśnie pełnej wiary, nadziei, entuzjazmu, motywacji natury dziecka również powinniśmy w tej miłości wrócić. Nie bójcie się otworzyć swoich serc. Nie bójcie się próbować. I miłość jest dla odważnych, ale wierzę, że warto. I wierzę, że ten kanał i to, że jesteśmy w tym wszystkim razem, a razem jest raźniej i radośniej, będzie Was w tym wspierał. I zachęcam do tego, żeby wesprzeć mój kanał i to, aby takich odcinków, które właśnie otwierają serducha, pojawiało się coraz to coraz więcej. Jest ich już dwieście siedemdziesiąt i mam nadzieję, że będzie kolejnych dwieście siedemdziesiąt. Jeżeli chcielibyście wesprzeć ten kanał, to jest na to kilka sposobów. Można dorzucić się do zrzutki. Zrzutka kropka p l łamane przez Z łamane przez sospecial. To jest zrzutka urodzinowa na moje nowe studio nagraniowe. W końcu po sześciu latach planuję mieć takie studio, na które wierzę, że ten kanał <laughs> zasługuje, bo lekcje miłości to jest masa dobra i chciałabym, żeby, żeby to studio nagraniowe mogło pomieścić i wspaniałych gości i, i troszeczkę w takich fajniejszych y, okolicznościach przyrody się to wszystko żeby odbywało. Można oczywiście zakupić e-booka na stronie sklep kropka sospecial kropka p l. Można słuchać medytacji, które wspierają w odbudowaniu samego siebie po rozstaniu, albo w momencie, kiedy jesteście singlami, którzy, którzy pra-, pracują nad swoim poczuciem własnej wartości. To zapraszam na lekcje miłości kropka t v, albo można oczywiście dołączyć do grona patronów, jest ich bardzo niewielu, ale jednak na Patronite również jestem. Także sposobów jest bardzo, bardzo wiele. Za każde wsparcie bardzo serdecznie Wam z-, Dziękuję, Boże, jak mi się zaplątał język. Ściskam Was bardzo serdecznie, buziakuję, do zobaczenia tutaj na kanale już za tydzień, a w międzyczasie na TikToku i na Instagramie oczywiście. Ściskam i do zobaczenia.